Rodzina 33. Tydzień trzeci. Powołani do ojcostwa i macierzyństwa. Oby się tak zespolili w jedno. Z Ewangelii Świętego Jana. Dzień siódmy. Kryzysy i wyzwania rodzicielskie w świetle doświadczeń Świętej Rodziny. Ofiarowanie i zagubienie Jezusa. Synu, czemuś nam to uczynił? Oto Ojciec Twój i ja z bólem serca szukaliśmy Ciebie. Z Ewangelii Świętego Łukasza. Modlitewne rozważanie dnia. Tajemnicze dla Maryi i niezrozumiałe dla Józefa poczęcie. Realna perspektywa ukamienowania, pokrzyżowanie planów, pokusa podejrzenia Maryi o zdradę, na którą wskazuje wszystko. Wyczerpująca podróż w zaawansowanej ciąży, bezdomność w chwili urodzenia dziecka, zamach na życie i konieczność ucieczki do obcego kraju, ubóstwo, przepowiednia cierpienia, zagubienie Jezusa. Gdybyśmy spojrzeli czysto po ludzku na doświadczenia rodzicielskie Maryi i Józefa od momentu poczęcia do nastoletniego wieku Pana Jezusa, to trzeba by powiedzieć tragedia, katastrofa, koszmar. Można by tylko Maryi i Józefowi współczuć i cieszyć się, że to nas nie spotkało. A jednak w jakiejś niezwykłej Bożej perspektywie wszystkie te sprawy wyglądają inaczej. Pierwszym, co może nas zaskoczyć, jest to, że tajemnice opisujące te trudne sytuacje nazywamy od wieków tajemnicami radosnymi. Jest w tych sytuacjach wiele bólu, a jednak są one tajemnicami radosnymi. To przynosi nam pierwsze światło. Ból i radość się nie wykluczają. Mało tego, często współistnieją. Ból nie musi pozbawiać radości. Radość nie musi eliminować bólu. Serce, które jest wrażliwe i czułe, potrafi się głębiej radować, a jednocześnie jest podatniejsze na zranienia. Modlitwa małżonków. Jezu, Maryjo, Józefie, odbierzcie nam serca kamienne, a dajcie nam serca z ciała, wrażliwe i czułe. Dajcie nam serca, które są jeszcze zdolniejsze do kochania. Dajcie nam serca, które potrafią się głębiej radować. Dajcie nam też łaskę, abyśmy mieli odwagę mieć serca podatne na zranienia.
Przyjrzyjmy się dziś tym dwóm tajemnicom, które zawierają jednocześnie ból i radość, a jednocześnie przynoszą też wiele świateł. Ofiarowanie i zagubienie Jezusa. Ofiarowanie Jezusa w świątyni. Maryja i Józef przynoszą Jezusa do świątyni. Przynosić Jezusa. Zarówno Maryja, jak i Józef są świadomi, że Jezus nie należy do nich. Ważne pytanie do nas rodziców. Czy jesteśmy świadomi i przekonani, że nasze dzieci należą do Boga? Czy mamy tę wewnętrzną wolność, aby powiedzieć Bogu: On, ona jest cały Twój, cała Twoja. Niech się w jego, jej życiu wypełni Twoja wola. Modlitwa małżonków. Maryjo, Józefie, pomóżcie nam, rodzicom, troszczyć się o nasze dzieci z wewnętrzną wolnością i świadomością, że należą do Boga. Maryja i Józef przynoszą Jezusa do świątyni. Ma to dla nas, rodziców, kilka kluczowych znaczeń. Po pierwsze, świątynią, do której mamy przynieść Jezusa, są serca naszych dzieci. Są one miejscem świętym, które wymaga szacunku, troski i stawania na straży Jego świętości. Pytanie do nas, rodziców. Czy jesteśmy świadomi skarbu, jakim jest czystość serc naszych dzieci i czy stoimy na Jego straży? Modlitwa małżonków. Maryjo, Józefie, pomóżcie nam, rodzicom, troszczyć się i strzec skarbu czystości serc naszych dzieci. Dla nas świątynią są serca naszych dzieci, a dla Maryi tą świątynią jest dzisiaj Twoje serce. Ty jesteś jej dzieckiem i Tobie pragnie ona przynieść Jezusa. Modlitwa, którą można powtarzać. Maryjo, przynieś mi Jezusa. Przyniesienie do świątyni ma dla nas także kolejne znaczenie. Jako rodzice przynosimy dzieci do chrztu. Nie chodzi tutaj tylko o udział w obrzędzie chrztu. Jako rodzice jesteśmy wezwani, aby pomagać naszym dzieciom w odkrywaniu łaski, godności i powołania, które zawiera w sobie chrzest. Pomożemy im w tym o tyle, o ile sami żyjemy łaską chrztu. Modlitwa małżonków. Maryjo, Józefie, pomóżcie nam żyć pełnią łaski chrztu, abyśmy potrafili pomagać w tym naszym dzieciom oraz bliźnim. Przynosimy też dzieci do świątyni w znaczeniu wspólnego uczestnictwa w Eucharystii. Na każdej Eucharystii możemy duchowo powtarzać ten akt ofiarowania, który uczyniła Maryja, ofiarując nasze dzieci Bogu z ufnością, że w Jego rękach będą najbezpieczniejsze i najszczęśliwsze.
Modlitwa małżonków. Maryjo, Józefie, nauczcie nas ofiarowywać Bogu samych siebie oraz wszystko, co mamy najcenniejszego. Maryja i Józef składają w ofierze dwa gołąbki. To ofiara, którą składali ludzie ubodzy. Maryja i Józef są rodzicami ubogimi, to znaczy wolnymi. Ich serca nie są przywiązane i zniewolone duchem świata. Nieważne, ile masz pieniędzy. Ważne, czy masz serce wolne od przywiązania do pieniędzy. Modlitwa małżonków. Maryjo, Józefie, wyproście nam łaskę serc wolnych od światowych przywiązań, abyśmy mogli z czystym i wolnym sercem wypełnić nasze małżeńskie i rodzicielskie powołanie. Co łączy tajemnicę nawiedzenia i ofiarowania? Łączy je to, że kiedy Maryja przychodzi i przynosi Jezusa, wtedy na konkretne osoby zstępuje Duch Święty. W tajemnicy nawiedzenia tą osobą jest Elżbieta, a w tajemnicy ofiarowania Symeon. A co jeśli przez tę rekolekcję Maryja chce w bardzo konkretny i osobisty sposób przyjść do ciebie? Ona chce przyjść w taki sposób, aby zstąpił na ciebie Duch Święty. Modlitwa małżonków. Maryjo, otwieram Ci drzwi mojego serca. Maryjo, Józefie, wyproście nam łaskę serc wrażliwych na wszelkie poruszenia Ducha Świętego, abyśmy potrafili rozpoznawać obecność Boga w naszym życiu i abyśmy potrafili dostrzegać Go w sercach naszych dzieci oraz bliźnich. Twoją duszę miecz przeniknie, z Ewangelii Świętego Łukasza. Jeśli wybieramy drogę miłości, możemy być pewni, że spotkają nas trudy, przeciwności i cierpienia. Maryja otrzymuje jednak nie tylko zapowiedź cierpienia, ale również duchowe umocnienie. Bóg nie chce, aby w twoim sercu panował lęk. Każda ofiara, którą przynosi nam opatrzność, jest nam dana razem z łaską potrzebną, aby tę ofiarę wypełnić. Jest bardzo ważne, abyśmy jako rodzice uwierzyli, że wystarczy nam Bożej łaski. Zarówno światu, jak i Kościołowi, a szczególnie dzieciom, potrzeba dzisiaj rodziców odważnych, niezłomnych w trosce o dzieci. Modlitwa małżonków. Maryjo, Józefie, pragniemy być jak wy, odważnymi i niezłomnymi w miłości małżonkami oraz rodzicami. Zawierzamy, oddajemy i poświęcamy wam nasze serca, w których jest źródło wszelkiej odwagi i męstwa. Amen.
Zagubienie Jezusa. Moment, w którym Maryja i Józef uświadamiają sobie, że nie ma z nimi Jezusa, musiał wywołać w ich duszach rozdzierający ból i wielką tęsknotę. Jak bardzo taki ból i tęsknota przydałyby się wielu naszym małżeństwom i rodzinom, które na różne sposoby zagubiły Jezusa, a nawet sobie tego nie uświadamiają. Być może zagubiliśmy Jezusa w sensie osobistej z Nim relacji, a być może zagubiliśmy Go w sercach naszych dzieci, zaniedbując troskę o ich duszę lub po prostu nie mając dla nich wystarczająco wiele uwagi, troski i miłości. Warto się dziś nad tym zastanowić. Modlitwa małżonków. Maryjo, Józefie, prosimy Was o łaskę tęsknoty i bólu serca zawsze wtedy, kiedy jako małżonkowie i rodzice zgubimy w jakikolwiek sposób Jezusa. Teraz wszystkie siły i władze duchowe i ludzkie zostają skupione na poszukiwaniu Jezusa. Gdybyśmy potrafili z taką siłą szukać w naszym małżeńskim i rodzinnym życiu obecności Bożej, nasze małżeństwa i rodziny zostałyby całkowicie przemienione. Modlitwa małżonków. Maryjo, Józefie, nauczcie nas szukać w naszym życiu obecności Bożej z siłą i determinacją, z jaką szukaliście zaginionego Jezusa w Jerozolimie. Oto Ojciec Twój i ja, z Ewangelii Świętego Łukasza. Maryja mimo wielkiego bólu reaguje w niezwykły sposób. Podkreśla pierwszeństwo Józefa oraz daje wyraz temu, że w tej trudnej sytuacji są z Józefem razem. Gdybyśmy potrafili tak się wspierać, tak się trzymać razem w trudnych chwilach i tak się wzajemnie szanować. Modlitwa małżonków. Maryjo, Józefie, wyjednajcie nam u dobrego Boga tę łaskę, abyśmy potrafili trzymać się razem, wspierać i szanować zawsze, a szczególnie w chwilach trudnych. Z bólem serca szukaliśmy Ciebie, z Ewangelii Świętego Łukasza. Maryja nie boi się otwarcie i szczerze wyrazić swojego bólu Jezusowi. My także nie powinniśmy się tego obawiać. Modlitwa małżonków. Maryjo, Józefie, przez wasze pośrednictwo chcemy oddać Jezusowi wszystko to, co jest naszym bólem, czego nie rozumiemy lub z czym nie możemy się pogodzić. Panie Jezu, przez Maryję i Józefa oddajemy Ci to, co nas boli, co rodzi w nas żal, urazy lub niezrozumienie. Amen.
A matka jego chowała wiernie wszystkie te wspomnienia w swym sercu. Z Ewangelii Świętego Łukasza. Chwilę wcześniej Słowo Boże mówi, że Maryja i Józef nie zrozumieli tego, co powiedział im Jezus. Jakże często w życiu małżeńskim i rodzinnym doświadczamy tego, że czegoś nie rozumiemy. Maryja pokazuje nam, co wtedy robić. Chowała wiernie wszystkie te wspomnienia w swym sercu. Modlitwa małżonków. Maryjo, naucz nas rozważać z pokorą w sercu wszystko to, co nas spotyka, a szczególnie to, czego dziś nie rozumiemy. Potem poszedł z nimi i był im poddany. Z Ewangelii Świętego Łukasza. Przyjęcie postawy Maryi i Józefa sprawia, że Bóg staje się posłuszny człowiekowi. Niesamowite. Jeśli w swoim życiu nie odmówisz niczego Bogu i Bóg tobie nie będzie niczego odmawiał. Jezus naprawdę pragnie służyć twojemu małżeństwu i twojej rodzinie. On z miłości chce być wam poddany we wszystkim, co służy waszemu prawdziwemu dobru i szczęściu. Pytania do osobistej refleksji. Pytanie pierwsze. Co jest dla ciebie jako ojca, matki największą radością? Możesz wymienić kilka. Pytanie drugie. Co jest dla ciebie jako ojca, matki największym bólem, trudem? W czym jako rodzic twoim zdaniem nie domagasz? Pytanie trzecie. Czy swoje rodzicielskie trudy przeżywasz razem z Bogiem? Czy ofiarujesz je Bogu jako twój dar w dziele ratowania dusz? Jeśli chcesz, zanotuj swoje odpowiedzi w swoim rekolekcyjnym dzienniku. Zadanie dnia. Jedną z praktyk, które umacniają i scalają rodziny, są tak zwane rodzinne rytuały. Wymyślcie razem jeden nowy rytuał, który będziecie praktykować na przykład raz w tygodniu. Ważne, aby był on zgodny z waszymi wartościami i możliwościami. W internecie z pewnością znajdziecie sporo przykładów, które mogą was zainspirować. Jak to w praktyce przełożyć na codzienność? Ćwiczenia duchowe. Dziś nie będzie prostych duchowych praktyk. Przyjmowanie i przeżywanie cierpienia jest rzeczą trudną i bardzo delikatną. Wpatrujmy się w świętą rodzinę, w Jezusa, Maryję i Józefa. Spróbujmy przeżyć dzisiejszy dzień ze świadomością tego, że Maryja, Józef i Jezus są blisko. I módlmy się za siebie nawzajem. Niech nasza współobecność i współodczuwanie wzmocni nasze serca.
Na koniec zabierz słowo. Weź ze sobą to jedno zdanie, które Bóg wypowiedział do ciebie. Rozważaj je w sercu i powtarzaj wielokrotnie aż do następnego rozważania, aby wniknęło jak najgłębiej do twojej duszy. Potem poszedł z nimi i był im poddany. Z Ewangelii Świętego Łukasza.